No i słuchajcie, jest Magic the Gathering Starter Kit. Słuchajcie, to jest gotowy dwudek. Gotowy do grania. Mamy tutaj 60, słuchajcie, kart. No nie wiem, <laughs> zajrzyjmy, kurde. Na pewno będę musiał z Merfolkiem pogadać, jak to działa, bo no tutaj jest, że tak powiem, gruba akcja. Naprawdę gruba. No, 60 kart. No, to już tak pod pro, nie? Zobaczmy, piękne pudełeczko. O, pudełeczka na deki. Chyba jakaś, tak, instrukcja. Dobra, zajrzyjmy do tej instrukcji. Mamy welcome. Instrukcję, jak to sobie układać. Ok. Dobra. Jak tu się walczy? Dobra. Okej. No dobra, no. Wszystko fajnie. Zobaczymy, z jakiego planu to jest starter. Bo wiecie, w Magicu jest tak, że są różne plany. I są plany, że tak powiem, <laughs> nawet były plany, nie wiem, z dinozaurami ostatnio. Teraz w planie jest Fallout, aktualnie jest Murders, czyli takie klimaty angielskiego detektywa. No, słuchajcie, okej, fajne pudełeczko. Rozumiem, że to jest poddeczek. O! No dobra, to jest z ostatniego z Ixaliana chyba starter. Z tego co widzę, bo jest dinozaur. I z 2023 jest starter ogólnie. Bardzo fajne pudełko, podoba mi się. Dobra. Mamy dwa deki. I teraz uwaga, co mamy tutaj w środku? A, po prostu dwa gotowe deki.
I takie coś na początek. Ok. Nie ma żadnych znaczników, żadnych dodatków takich pod grę typowo. No dobra, to tego może troszeczkę brakować, więc tym się trzeba będzie jakoś posiłkować. Ale spoko. To odkładamy, ładnie wygląda. Tak, teraz zajrzyjmy, jak to tutaj otworzyć. O. Właśnie, może jakoś tak. Co tu mamy? Opa. A, come on, otwieraj się. Okej. Dobra, i teraz patrzymy, co tu mamy. Zaczynamy od Tyranta. Key Riders. Sarkhan Soul Aflame. Shivan Devastator. Raged Fire. Ashe the Channeler. Agent Prodigy. Dragon Wing. Koidric. No, zobaczymy, czy jakaś tutaj, słuchajcie, taka fajniejsza karta się w ogóle trafi, bo to jednak jest deck niby robiony, ale no może co, nie ma wypisanych kart, więc rozumiem, że jakiś element losowy tutaj może się wydarzyć. Okej, Storm Polar, Stasis Field. Okej. Są, słuchajcie, różne dodatki są tutaj, to widać po tych rozszerzeniach. No, wy nie widzicie niestety. Spróbuję to później pokazać na zbliżeniu jakimś. Okej. Lightning Strike. Znaczy jakby tu jakiś taki Blue Lotus się zdarzył, nie? To nie narzekałbym specjalnie. No, ale nie można mieć wszystkiego. <laughs> Dobra, patrzymy, co my tu jeszcze mamy. Dużo lądów wodnych. Mamy też góry. Okej. Join the community. Count life, enter tournament and more. Okej. O, jest instrukcja, słuchajcie, jak grać. Taka skrócona. Fajnie. To akurat jest fajne. Zawsze można sobie na szybko przypomnieć jakieś najprostsze zasady. Także jest ok, jest bardzo fajnie. Wkładamy sobie to tutaj. I zaraz zaglądamy do czerwonego deka.
To jest Creature Angel Warrior. Także wysoka akcja do walki staje. Anielica. No chodź tu. Och, chyba jednak nie damy rady w ten sposób. No, powiem wam szczerze, że one są takie, wiecie, po prostu zafiksowane, zaklejone. Dobra, mamy to. Mamy Angelusa. Zaglądamy, co tam mamy w środeczku. I standardowo instrukcja również tu jest. Dobra. No i zaglądamy, co mamy tutaj. Mamy, słuchajcie, Boombringer Valkyrie, The Trenches, Silver Elder, Dusk Legion. No dużo, dużo. I dosyć mocne niektóre te karty nawet, powiem wam szczerze, jak tak patrzę. Także. No ten przekrój dodatków jest fajny, bo daje dosyć też taki przekrój od razu postaci i planów, które przetoczyły się już przez Magic the Gathering. No jest tego dużo. W końcu chyba za 30 lat mam Magic w tej chwili. Także historię na pewno usłyszycie w Merfolku ze szczegółami. Jak również historię tego, dlaczego jest to taka mieszanka totalna wszelkiego rodzaju światów. No ja wiem, ostatnio się zapytałem, <laughs> dowiedziałem się, słuchajcie, że po prostu są to różne plany, przez które przechodzą postacie i dlatego trafiają w różne miejsca, w różne światy, w różne sytuacje. No jest to bardzo ciekawe, bo to tak naprawdę każdy może znaleźć coś dla siebie, od takiego fana Lords of the Ring, przez fana na przykład właśnie tak jak w ostatnim czasie Fallouta, ktoś jest fanem na przykład również, nie wiem, Jurassic Park, był też jakiś epizod Doctor Who na przykład, także naprawdę, słuchajcie, to jest bardzo ciekawe i bardzo takie nietypowe. Jest to chyba jedyna karcianka, która tak przechodzi przekrojowo przez różne światy. Było też Dungeons and Dragon, był Dragonlance. Ja osobiście uwielbiam Dragonlance'a, więc kuszący strasznie.
Może sama karcianka nie jest prosta, oczywiście, nie jest jakąś specjalnie taką na początku przyjazną, natomiast daje mega satysfakcję z wygranej. Ja na razie grałem głównie na arenie online. Po prostu <laughs> najprościej jest mi zrobić takiego deka. Ale naprawdę sam fakt, że można wcielić się w postać w różnych światach, w ramach tak naprawdę jednego walkę, na przykład, nie wiem, dinozaurami przeciwko powiedzmy postaciom ze świata Doktora Who, gdzie Doktor Who jako taki przecież podróżuje przez całe wszechświaty, czasy i różne teraźniejszości, łącznie z przyszłością bardzo, bardzo odległą, jak i przeszłością bardzo odległą. A, byle się dało tam wylądować budką, nie? <laughs> Także no Magic the Gathering to jest taka bardzo specyficzna karcianka, bardzo nieszablonowa, dająca też tak naprawdę wielkie możliwości, jeżeli chodzi o nawet gry RPG takie typowo przy stole, bo można sobie zrobić z deku chociażby historię przygody i wysłać gdzieś krasnoluda elfa czy grupę barbarzyńców mających za zadanie coś odnaleźć i karty pokazują, co w danym momencie odnajdują, gdzie się znajdują, jak muszą reagować. To jest taka jak gdyby ad hocowa opcja, bo no, tak naprawdę tylko w Magicu macie taką możliwość, że macie tyle lądów. Próbowano to wprowadzić w Doom Trooperze, ale jednak gdzieś tam w tym Doom Trooperze to tak troszkę nie, no, zgasło. Po prostu zainteresowanie nie było wystarczające. Także tutaj jednak mamy do czynienia z bardzo fajną opcją, bo ta opcja jest cały czas i jest rozwijana, pojawiają się nowe plany. W związku z tym Planeswalkerzy mogą odwiedzać różne światy, poznawać różne możliwości walki, zdobywać różnego rodzaju doświadczenia. A bardzo fajnym starterem w tym momencie właśnie będzie taki zestaw deków. Mamy tu deck smoczy i deck anielski. On nie daje żadnego wyobrażenia tak naprawdę o świecie Magic the Gathering, ale daje taki przedsmak, takie hej, tak to może wyglądać, co wy na to? Myślę, że to też jest fajne, bo no tak naprawdę grając, nie wiem, w Pokémony, mamy do czynienia z tak naprawdę światem konkretnym, jednym. No oczywiście Pokémony jako zwierzątka ewoluują, pojawiają się różne fajne koncepcje z tym związane, natomiast no jest to cały czas ten sam świat, tak? W Magic the Gathering macie jednak tą taką otwartą przestrzeń, taki powiedzmy multiverse, Może nawet coś chyba może podobnego troszeczkę do Marvel's Champions. No ale tutaj nie chcę się wypowiadać, bo tej karcianki jeszcze nie ogarnąłem z poziomu kart. Jeszcze jej nie widziałem. Gdzieś tylko na YouTubie widziałem u jednego z twórców, po prostu jak tam rozgrywkę prowadził i otwierał jakiś podstawowy deck z jakimś dodatkiem. Ale to też jest już tam bardziej skomplikowane, bo jest jeden bohater, z tego co kojarzę, plus on ma różne moce, przyjaciół, wsparcie, ekwipunek. No i jak to w Marvelu, tak? Multiverse jest tam standardem. Przy czym tamten multiverse i tak jest innym multiversem niż Magic the Gathering, bo tutaj masz kompletnie, całkowicie tak naprawdę rozstrzeloną rzeczywistość pomiędzy zupełnie, zupełnie różne czasy, przestrzenie. Tu się może wydarzyć wszystko i to też daje taki, myślę, motor napędowy tej karcianki, dlatego ona tak długo się utrzymuje i dlatego jest taka cały czas na nią taki hype, że ludzie cały czas się gdzieś tam tym interesują, ktoś gdzieś kiedyś usłyszał o tym. A sam fakt, że Magic the Gathering przechodzi przez różne tak naprawdę fanowskie klimaty, tak? No bo i czy Jurassic Park, czy Fallout, czy Karlov Manor, czy klasyczny świat Magic the Gathering, czy Dungeon and Dragon, Dragonlance. Nie będę się <laughs> tutaj wysilał nadzwyczajnie, tak? Tych światów jest po prostu bardzo dużo. Niektóre z tych światów pojawiły się niedawno, niektóre były już dużo, dużo wcześniej i one się tam jakoś przekładały, nawijały, przenikały. Natomiast w Magicu piękne jest to, że po prostu zawsze możesz mimo wszystko odkryć coś nowego, tak? Możesz odkryć jakąś nową przygodę, zobaczyć coś niesamowitego i też te takie naprawdę, jak to się ładnie mówi, kolekcjonerskie karty Magica są tak rzadkie, że typowi gracze to tak naprawdę nie zwracają na nie uwagi, co jest zupełnie dużą odwrotnością sytuacji, którą mamy z no właśnie dowolną inną karcianką, bo tam jednak te karty kolekcjonerskie wypadają bardzo często, a przynajmniej dużo częściej. Stąd też na przykład jak patrzę na Lorcanę, która jest kolejną karcianką, którą ostatnio zacząłem ogarniać, No to w Lorcanie powiedzmy te unikalne, legendarne, tak, Enchanted karty. No powiem szczerze, 3 booster boxy, 5 deków i dokładne, okrągłe, równiutkie <laughs> 0 enchantów. No okej, nie otworzyłem żadnego odpowiednika Elite Trainer Boxa. Może powinienem, bo w sumie przydałaby mi się ta książeczka. Myślę nad tym jeszcze, ewentualnie może poszukam samej książeczki, bo to też będzie w sumie enough, żeby sobie zrobić kolekcjonerski zestaw, czy mam to, co bym chciał już mieć. Poza enchantami, których po prostu wiem, że nie mam. Także może tak troszeczkę szerzej dzisiaj w tym Magicu, w tym starterze, ale to też dlatego, że czasami naprawdę trzeba coś więcej powiedzieć, żeby jak gdyby pokazać, czym jest OpenTCG, że to jest kanał, w którym możesz zobaczyć różne karcianki. No oczywiście zaczęło się od Pokemonów, tak? Natomiast tych karcianek jest dużo więcej i tak naprawdę każdy, myślę, że z czasem będzie w stanie to sobie znaleźć takie coś dla siebie, coś, co sprawi, że będzie czasami miał ochotę zajrzeć. Serdecznie zapraszam, <laughs> nawet częściej niż czasami. Zostawi lajka czy suba, dzięki, nie wiem, poleceniu kogoś. Od niedawna mam możliwość promowania takich ludzi, którym się podoba to, co robię. Są tam super podziękowania, to dla was, znaczy wy dajecie mi, a ja się z tego cieszę. Dajecie mi możliwość w tym momencie budowania kontentu, zorganizowania tego kontentu. Co też jest nie mniej ważne, jest możliwość założenia <laughs> abonamentu, tak? Dzięki któremu macie możliwość pewne rzeczy uzyskać wcześniej, zobaczyć wcześniej, obejrzeć. Znaczy powiem tak, no to jest absolutnie do waszego wyboru. Jeżeli chcecie, śmiało, zapraszam. Myślę, że bliżej lata poważnie rozważam jakieś live'y. Myślę, że właśnie live'y na przykład na jakimś otwartej przestrzeni, na zielonej trawie. Na pewno będę miał już wtedy Fallouta, Magic the Gathering. <laughs> Szaleństwo po prostu. A tymczasem, słuchajcie, zmierzam do tego, żeby wejść w mojego bundla z Pokemonami, którego mam całego case'a z najnowszego dodatku. Myślę intensywnie nad tym, co znajduje się w następnym dodatku.
Jest też tam dużo nowych Pokemonów, co też jak gdyby podnosi wartość tego dodatku i jego miodność. Kolejna rzecz, o której myślę, to dodatek do Lorcany, który powinien wyjść też jakoś niebawem, trzeci już. Przy czym szczerze powiedziawszy, porównałem sobie karty z jedynki, z First Chaptera i porównałem sobie z The Rise of the Floodborn i powiem wam szczerze, dużo kart się powtórzyło i to akurat mnie osobiście nie do końca pasi. Uważam, że fajnie by było, żeby jednak przy takiej ilości różnych kreskówek Disney miał większą różnorodność kart, szczególnie pomiędzy jednym a drugim dodatkiem. No powiedzmy między pierwszym a trzecim ok, ale między pierwszym a drugim no te karty powinny być po prostu zupełnie różne, żeby jak gdyby zachęcić kogoś, kto nie był zainteresowany pierwszym chapterem, bo były tam jakieś konkretne postacie, ale na przykład właśnie chciałby wejść w ten najnowszy chapter, tak? No nie wiem, no tutaj zobaczymy, co będzie w trzecim chapterze, natomiast no jest to jakoś taka ciekawa koncepcja, aczkolwiek sama powtarzalność w tym momencie przy tak niedużej liczbie dodatków, no bo jest to całkowicie nowa karcianka, no trochę zwraca uwagę, tak? Pojawia się pytanie, czy jest pomysł dalej? No bo pierwsze dwa dodatki i są już powtórki takie praktycznie tych samych kart, no to takie trochę zastanawiające. Na pewno gdzieś pojawi się też w przyszłości niedalekiej, myślę, że jakiś związany <clears throat> z Doom Trooperem, jakiś może odcinek, może jakiś seria shortów. Dlatego, bo Doom Trooper uważam, że jest bardzo mocno niedoceniony w tej chwili przez współczesnych graczy. No chyba że mówimy o graczach starej daty, którzy po prostu posiadają własne talie. Oczywiście Doom Trooper nie kupisz go po prostu w sklepie, tak? Raczej go możesz kupić albo za granicą typu Stany, czy powiedzmy sobie, nie wiem, Włochy. Ach, niestety, tą polską wersję tego polskiego po prostu, no, z jakiegoś powodu po prostu kompletnie już go nigdzie nie ma się jak dostać. No, to tylko opcje jakieś kolekcjonerskie zakupione za grube miliony monet. Co też oczywiście no, nie jest do końca fajne, tak? No bo <laughs> masz po prostu karciankę, która już no, nie istnieje jako w dodrukach nawet, ale ja gdzieś tam po cichu wierzę, że może się pojawić taka karcianeczka jeszcze kiedyś, bo Kroniki Mutantów w momencie, kiedy pojawi się jakiś dodatek do Warhammera Battle, myślę, że wtedy te Kroniki Mutantów mogą po prostu gdzieś tam się pojawić.
I wiecie, na co jeszcze czekam? Czekam na jakąś taką karciankę, jakiś taki pomysł na cyberpunka. Wydaje mi się, że gdyby została stworzona karcianka Cyberpunk 2020 i dodatki na przykład 2077, myślę, że by to mocno ryło temat w tej chwili, bo no jednak Cyberpunk jako gra komputerowa jest na topie, ma też serię komiksów, czyli jest tworzona taka 2077 Cyberpunk, jest tworzona taka legenda, więc ja mam po prostu nadzieję, że powstanie Cyberpunk Red albo Cyberpunk 2077 jako karcianka. Czy będzie to coś, co będzie super fajne? No to <laughs> tego nikt nie wie tak naprawdę, bo to jeszcze nie powstało, przynajmniej ja o tym nie słyszałem jeszcze. Natomiast słuchajcie, OpenTCG to jest kanał, gdzie będą karcianki. Mogą też się pojawiać czasami jakieś retro gamingi, mogą też pojawiać się jakieś śmieszne rzeczy związane z grami bez prądu, na przykład Super Mono. Ogólnie rzecz biorąc, może <laughs> granie, pokazywanie gier na Atari czy na Amidze, może to nie jest do końca bez prądu, ale umówmy się, do dzisiejszych pecetów i do dzisiejszych gier te po prostu gry zupełnie inaczej wyglądają. Gdzieś tam oczywiście jest już kanał gracza, tak, którym jestem, ale TCG gdzieś jakaś taka playlista może się niedługo pojawić. Także jakby się komuś spodobało, to dajcie znać w komentarzach, czy podoba się koncepcja właśnie takiego osobnej sublisty pod właśnie głównym kanałem. Bo no jakby kanał Carvilian na YouTubie jest, on funkcjonuje, natomiast no ja tam wrzucam po prostu z Twitcha moje streamy, które tam no są, <laughs> nie są zbyt częste czasu. No bo żeby streamować, trzeba grać, a żeby grać, trzeba mieć czas. No i bingo. Człowiek pracujący nie zawsze ma tego czasu wystarczająco dużo. Dobrze, słuchajcie, ja się trochę rozgadałem. Mam nadzieję, że Wam się taka forma podoba też czasami. Dajcie znać, o czym byście chcieli, żebym opowiedział, bo może jest coś, o czym byście chcieli usłyszeć, czy w ramach karcianek, czy w ramach na przykład, nie wiem, retro gamingu.
Uważam, że wszystko jest do zrobienia, tylko trzeba po prostu mieć pomysł. Ja tych pomysłów mam całkiem sporo, <laughs> ale no, jak gdyby pierwszym pomysłem i głównym jednak był pomysł OpenTCG. No i na razie mam nadzieję, że Wam się podoba to, co robię. A każda łapka w górę i komentarz naprawdę nakręca mnie na kolejne odcinki, także zapraszam Was serdecznie i dzięki za dziś. Mam nadzieję, że nie zanudziłem. I na pewno jeszcze planuję nagrać w najbliższym czasie. Tak, wiem, strasznie nudzę. <laughs> Na pewno odcinek, w którym miałem przyjemność, bo to też podnosi, myślę, wartość taką związaną z zakupami. Są różne sklepy, mam różne doświadczenia. Także to też się pojawi. Na pewno będzie Merfolk, na pewno będzie Pocket Trader, myślę, że będzie <clears throat> Karczma pod Złotym Karpiem. Myślę, że pojawi się tam też Magic Cafe. Jedni ich lubią, inni nie. Na pewno będzie Pokémon Shop. Myślę, że będzie Pokezone. No tych, słuchajcie, tych pokowych, że tak powiem, pokemonowych sklepów najwięcej wyhaczyłem, najwięcej poznałem, ale to wcale nie oznacza, że nie poznałem też kilku sklepów typowo związanych z innymi karciankami. Także myślę, że będziecie mieli fajny, ciekawy odcinek, o ile się podobał ten, taki trochę przegadany po openingu. Myślę, że też będą jakieś live'y, właśnie takie związane z doświadczeniami, z wymienianiem poglądów, bo to też jest gdzieś ważne, żeby rozmawiać, bo jak się rozmawia, to się dowiadujemy, na czym nam zależy, czego nam brakuje. No, także dzięki, tym razem naprawdę już kończę i wszystkiego dobrego i do następnego. Na razie.